Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy przepis już bardzo długo proszony w komentarzach, czyli wegański kebab. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Dzisiaj zrobimy taką moją wersję kebaba. To nie będzie taki polski kebab z budki z kapustą, tylko danie, które gdzieś powstawało w trakcie różnych podróży, czy to do Cypru, do Grecji, gdzie te kultury troszkę się mieszają i zawsze ten kebab troszeczkę inaczej wygląda i taki mój Miki Rottenowy dzisiaj kebab zrobimy. Zaczynamy od przygotowania części tej ala mięsnej. Zrobimy ją z boczniaka. Zaczynam od krojenia cebuli w piórka. Patelnia już jest rozgrzana. Ja akurat używam woka, ponieważ jest dość dużo składników, więc dobrze mi się będzie tutaj smażyło. Wrzucam cebulę i w trakcie, jak mi się podsmaża cebulka, pokroję boczniaki. Boczniaki kroję w paseczki i przekładam do woka. Czosnek drobno siekamy i wrzucamy czosnek na patelnię. Dodajemy przyprawy, suszone oregano, kumin, wędzoną paprykę oraz słodką paprykę. Boczniak podsmażyć się około 5 do 8 minut na dużym ogniu. Boczniak z przyprawami, cebulą już nam się smaży, więc teraz mamy odrobinę czasu i możemy przygotować sobie resztę składników. Zaczniemy od przygotowania sosu. Mam tutaj niesłodzony wegański jogurt. Potrzebujemy zetrzeć ząbek czosnku. Możemy to zrobić na tarce albo po prostu na desce, podsypując odrobiną soli. Czosneczek starty. Ląduje w jogurcie. Teraz musimy zetrzeć skórkę z połowy cytryny, tak żeby nadać takich ciekawych cytrynowych nut. I teraz ostatni element tego sosu, sok z cytryny. Możemy to zrobić przez sitko, ale ręka tak samo dobrze funkcjonuje. Tutaj na dłoni zostają pestki, a sok przelewa się do miseczki.
Spróbuję, jak smakuje. Jeszcze ciutkę soli. I sos gotowy. Boczniaki już się usmażyły. Należy tylko je posolić. I ten element prepu gotowy. Grzyby specjalnie solę na sam koniec, ponieważ gdybyśmy je posolili na początku, puściłyby wodę i zamiast smażyć po prostu by nam się dusiły. A w tym daniu chcemy naprawdę takie lekko podsmażone, chrupiące kawałeczki. Kroimy pomidory w plasterki. Cebulę również kroję w cienkie plastry. Cebulkę przepłuczę zimną wodą, tak żeby wypłukać ten agresywny sok i wtedy będziemy mieli dużo lepszy i delikatniejszy smak cebuli. Ogórka kroimy w kostkę. Słuchajcie, mamy już teraz wszystko gotowe. Potrzebujemy tylko zagrzać nasze bułki. Ja dzisiaj to zrobię na otwartym ogniu. Jeżeli nie macie gazu, to możecie po prostu wrzucić na chwilę do gorącego piekarnika pod rozgrzanego grilla, ale ja bardzo lubię takie lekko przyjarane fragmenty właśnie chlebka i do tego najlepszy jest gaz. I teraz opiekamy chlebek, poruszając go tak, żeby za bardzo się nie przyjarał, ale tylko odrobinkę. Z jednej strony, z drugiej. Ten już jest gotowy, więc zawijam go w ściereczkę, tak żeby zachował temperaturę i wilgotność i opalam kolejną. Kebaba można zwijać, a ja lubię go zawijać na pół, tak żeby było widać, co jest w środku. Także zaczynam od odrobinki sosu jogurtowego. Daję ostry sos, akurat mam tutaj chipotle, może być też sambal alek albo na przykład sriracha. I teraz taki element, który odkryłem będąc na Cyprze. Oni dodają słodkich konfitur morelowych do takich dań właśnie słonych i to naprawdę świetnie smakuje. Teraz dodajemy boczniaka, który jest taką częścią ala mięsną. Dodamy im teraz pomidorka, cebulka, ogórki i bardzo dużo ziół. Ja właśnie wolę zdecydowanie używać ziół niż na przykład sałaty do kebaba. Dostajemy dużo więcej tekstury, smaku. Jest to po prostu dużo smaczniejsze niż zwykły kebab z sałatą albo z kapustą. I na sam koniec jeszcze odrobinka sosu jogurtowego. Nasz kebab gotowy. Taki właśnie półotwarty. Bardzo lubię właśnie wtedy, kiedy mogę widzieć tutaj składniki. I czas spróbować, co ugotowaliśmy.
Słuchajcie, tu się tak dużo dzieje. Ten bilans między boczniakiem, kwaskowym sosem jogurtowym, morelową konfiturą, ostrym sosikiem, ziołami, cebulką, to jest właśnie mój kebab, który powstał na bazie różnych podróży właśnie po Bliskim Wschodzie i taki kebab Wam dzisiaj proponuję. Dajcie proszę znać w komentarzach, jak Wam smakował taki bliskowschodni przepis. Dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia przy kolejnym wegańskim przepisie na WegeTubie. Cześć! A po inny wegański fast foodzik zapraszam o tutaj.